Próbował staranować nas. Uszkodził radiowóz.
Już jeszcze jak hiena moje, na mojego syna. Tyle policji tego chłopaka, dzieciaka.
No po co nie uciekał?
Tuż przed północą policjanci drogówki zatrzymują taksówkarza, który dwukrotnie przejechał na czerwonym świetle. Jednak w trakcie interwencji funkcjonariusze słyszą, że w innej części Warszawy ich koledzy potrzebują pomocy przy dużo poważniejszym zdarzeniu.
Słuchaj, doszło również do kolizji, bo próbował staranować nas. Uszkodził radiowóz.
Muszę wiedzieć, gdzie jesteś, żeby ci wysłać wsparcie.
W takiej sytuacji wszystkie załogi, które są w okolicy, muszą jak najszybciej jechać na miejsce zdarzenia.
Jak tutaj ktoś przyjedzie do pomocy, będzie widział błyski. Mamy jednego spacyfikowanego, a mamuśka trochę agresywna. Dobra, chłopaki, jak możecie, to dawajcie. Bo tu zaczyna, zaczynają posiłki schodzić.
osiem trzy cztery w drodze.
Dwa blachy podaj.
Po kilkunastu minutach funkcjonariusze są na miejscu zdarzenia.
A fura jest, tak? Skuty.
Klientka i klient, klienta trzeba spętać.
Zarówno kierowca, jak i jego matka okazują się nietrzeźwi. Każde z nich ma około półtora promila alkoholu we krwi.
No proszę o jednego dzieciaka dziewiętnastoletniego.
Pani nie przeklina, pani się zachowuje.
Co pani zachowuje? Już jeszcze jak hiena moje, na mojego syna. Tyle policji tego chłopaka, dzieciaka.
No po co nie uciekał?
Policjanci drogówki chcieli zatrzymać do kontroli Fiata Uno. Kierowca samochodu zignorował jednak polecenie i z dużą prędkością zaczął uciekać ulicami Pragi. Funkcjonariusze podjęli pościg, jednocześnie informując o nim dyżurnego, który wysłał na pomoc inne załogi. W pewnym momencie Fiat skręcił do lasu, a następnie zatrzymał się. Policjanci po wyjściu z radiowozu i wydaniu okrzyku „Stać policja” wezwali mężczyznę do zaniechania ucieczki. Kierowca nie zastosował się do poleceń i uderzył w stojący za nim radiowóz, a także w nogę jednego z policjantów. Mimo kolejnych wezwań kierowca dalej uciekał. Po oddaniu strzałów ostrzegawczych w powietrze kierowca dalej nie reagował. Policjanci oddali więc strzały w kierunku opon pojazdu, aby uniemożliwić mu ucieczkę.
Jak się nazywasz?
Imiona Kamil.
Dobra, jest jego dokument. Prawo jazdy masz? Nie ma.
Ale nie masz w ogóle, czy zabrany miałeś? Nie robiłeś nigdy. Robił prawo jazdy, ale mu nie dali.
Kierowca nie ma też dowodu rejestracyjnego. Auto nie jest jednak kradzione.
A mojego syna żeście tak wzięli.
Pani się uspokoi.
Nie uspokoję się.
Gdy tylko matka kierowcy wytrzeźwieje, zarówno ona, jak i jej syn usłyszą zarzuty znieważenia i czynnej napaści na policjanta. Kierujący Fiatem będzie też odpowiadać za prowadzenie samochodu bez prawa jazdy i po pijanemu.